Okay, this is, uh, infinite returns again, how to print your own money with real estate.
Jesteśmy nadal przy temacie nieskończonego zwrotu z inwestycji. Czas na nieruchomości.
And this is Ken McElroy, is one of my best of friends.
To jest Ken McElroy, jeden z moich najbliższych przyjaciół, wspólnik w inwestycjach w nieruchomości.
He's also my partner in the real estate business. He's also the, uh, Rich Dad advisor on the A B Cs of real estate investing for people who are just starting out.
Jest doradcą firmy Rich Dad, autorem książki A B C Jak inwestować w nieruchomości, podręcznika dla tych, którzy zaczynają.
We have a common philosophy that's different from the guys who flip property and the guys who fix and sell and stuff like this.
Łączy nas wspólna filozofia inwestowania w nieruchomości, inna niż ludzi, którzy nimi spekulują, remontują i sprzedają.
And this is the advanced guy who wrote a little bit more advanced section on how to real estate.
W jego kolejnej książce można przeczytać o bardziej zaawansowanych strategiach inwestowania w nieruchomości. Kluczem do tej branży jest dług.
The thing about real estate, the key to that is it's debt is the key, but debt is what makes us rich, right?
To zadłużenie czyni nas tu bogatymi, prawda?
Yeah, debt and
Zadłużenie i pieniądze innych ludzi.
Right. Yeah. So would you explain how we get infinite returns in real estate?
Wytłumacz proszę, jak się uzyskuje nieskończony zwrot z nieruchomości.
sure. Well, I'll give you a real life example.
Najlepiej podam przykład z życia wzięty.
Um,
By the way, he forgot to shave.
Aha, on się zapomniał ogolić, dlatego tak zabawnie wygląda.
That's why he looks like we just got back from Australia <laughs> together, and he's a bit on, still on vacation.
Dopiero co wróciliśmy z Australii i Nowej Zelandii, więc Ken jest jeszcze trochę na wakacjach.
um, well, essentially, uh, we bought a property that's two hundred eight units for fourteen million dollars that had a, uh, an, a net operating income.
Na przykład kupiliśmy nieruchomość złożoną z dwustu lokali za czternaście milionów i operacyjny dochód netto, w książce piszę, co to jest operacyjny dochód netto, wyniósł jeden milion.
If you read the book, you'll find out what net operating income is, of one million dollars. And essentially, before we bought the property, I already saw how I was gonna pull my money back out, as you know, Rob.
Najważniejsze, że zanim jeszcze kupiliśmy tę nieruchomość, ja już wiedziałem, w jaki sposób odzyskamy nasze pieniądze, prawda?
Right. Before we even buy it. So,
It's the same philosophy.
Zanim jeszcze ją kupiliśmy. Tak, filozofia jest zawsze taka sama.
For we want our money back.
Chcę odzyskać moje pieniądze.
correct. So on this particular property, there, there were three ways.
Przy tej konkretnej nieruchomości mieliśmy trzy wyjścia.
One was we were gonna add washers and dryers.
Pierwsze, dodamy pralki i suszarki.
So, uh, two hundred eight units, we, we figured we could get about forty bucks a unit for each washer and dryer.
Ustaliliśmy, że z dwustu ośmiu mieszkań mogliśmy uzyskać dodatkowo po czterdzieści dolarów czynszu miesięcznie za pralki i suszarki.
Um, in addition to that, the rents were about forty dollars low, so that was about another forty.
Oprócz tego czynsze były zaniżone mniej więcej o czterdzieści dolarów.
And then the last thing that we saw is that we were gonna add a hundred carports at,
I ostatnia rzecz. Zamierzaliśmy dobudować sto miejsc parkingowych po pięćdziesiąt dolarów.
at another fifty dollars.
Z grubsza to wszystko dawało nam jakieś dwieście pięćdziesiąt tysięcy więcej.
So roughly what that gave us, Robert, was about two hundred fifty thousand dollars in N O I growth.
That's we increased the rents by that much.
O tyle zwiększyliśmy miesięczny przychód z
Correct.
So that, that was the key to this
czynszów i to był klucz do tej transakcji.
Yeah, and this takes, you know, two years.
To nam zajęło jakieś dwa lata, może nawet trzy, nie stało się to z dnia na dzień.
So this doesn't happen overnight. But the point is, is, is that now I was able to increase my net operating income from one million to a million two.
Najważniejsze, że mogliśmy teraz zwiększyć nasz operacyjny dochód netto z miliona do miliona dwustu pięćdziesięciu tysięcy.
Um, now that million two fifty is really the key, because then the bank says, oh, you've got a million two fifty now.
Właśnie ten milion dwieście pięćdziesiąt jest tu najważniejszy, bo bank nagle mówi, o, macie milion dwieście pięćdziesiąt.
You put a capitalization rate on there, which, uh, was seven percent when we bought it.
Wstawiając tu stopę kapitalizacji siedem procent, która obowiązywała na początku, dostajemy około trzech i pół miliona wzrostu wartości.
seven percent into two fifty, it's about three point five million increase in value.
Nasz wkład własny to było około trzech milionów.
So our down payment on this was like three.
Wiedzieliśmy więc, że mniej więcej po czterech latach wyjmiemy trzy i pół miliona i odzyskamy nasze trzy miliony pierwszej wpłaty.
So essentially, we knew that we were gonna be able to pull three point five million out in about four years with a three million down payment.
So we borrowed out, financed out.
A więc zrefinansowaliśmy naszą początkową inwestycję.
Yeah, I got an eleven million dollar loan, roughly, and uh, we put about three million dollars down because there was some other, we had to buy the washers and dryers, and there were some other things that we did.
Tak, dostałem jedenaście milionów kredytu, wpłaciliśmy trzy miliony, nieco więcej, bo musieliśmy kupić i zainstalować te wszystkie pralki i suszarki.
But before we, before we bought the property, we knew that we could increase the net operating income thousand.
Ale jeszcze zanim kupiliśmy budynek, wiedzieliśmy, że możemy podnieść jego wartość o jakieś ćwierć miliona.
So what that does is because banks value your property based on the net operating, we knew that we were gonna be able to increase net operating million and uh, essentially raise three point five million dollars in value.
Ponieważ banki wyceniają nieruchomości na podstawie dochodu netto, jaki generują one miesięcznie, wiedzieliśmy, że zwiększając nasz dochód o ćwierć miliona miesięcznie, w końcu podniesiemy wartość całej nieruchomości o ponad trzy miliony.
Right. So that that three point five went back to the investors.
Te trzy i pół miliona wróciło do inwestorów, a więc wszyscy odzyskaliśmy w stu procentach nasz wkład własny, a dodatkowo posiadamy dwieście osiem mieszkań.
We got a hundred percent of our money back. Plus, we still own the two hundred and eight units. Plus, we still get the cash flow, one point two five
Plus jeszcze milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy przepływu pieniężnego, który
Right.
every year coming back in.
otrzymujemy rok po roku.
Right.
To nasz nieskończony zwrot, tak, drukujemy
So that's an infinite return how we printed our own money,
So at that point, we refinanced.
swoje własne pieniądze. W tym momencie zrefinansowaliśmy tę inwestycję kredytem.
which is debt.
Yeah, we, we used more bank money.
Tak, używamy więcej pieniędzy banku, zrefinansowaliśmy, odzyskaliśmy nasz wkład własny, spłaciliśmy wspólników, którzy wyłożyli pieniądze na pierwszą wpłatę i nadal posiadamy ten budynek, ale nie ma w nim już ani dolara naszego
Uh, we refinanced. We pulled that, pulled this money back out. We give it to the partners, which gave us the initial money for the down payment. As Robert said, we still own the property, but now we don't have
So we own the, so what happens to flippers is they buy a property and they sell it.
wkładu. A spekulanci kupują budynek i go sprzedają, więc wszystko zaczynają od początku.
They have to start all over again. It's not our philosophy.
To nie jest nasza filozofia, dla nas to strata czasu.
It's a waste of time. I want to keep the units.
Chcę zachować te mieszkania, comiesięczny przepływ pieniężny i chcę odzyskać swoje pieniądze.
I want to keep the cash flow every month, every year, and I want all my money back.
Right, and you can do this so many ways, as you know.
Można to zrobić na wiele różnych sposobów.
Uh, I think the example you use in your book, Conspiracy of the Rich, is that you just added a bedroom.
Na przykład w książce Spisek Bogatych napisałeś, że dobudowałeś jeden pokój. Albo jeśli kupisz budynek w połowie niewynajęty i zwiększysz współczynnik wynajmu do dziewięćdziesięciu procent, jest wiele sposobów, by zwiększyć tę liczbę poprzez zarządzanie.
Uh, and you can also do that if you buy something that's fifty percent vacant, you can increase it to ninety percent occupied. There's all kinds of ways to increase this number. It's done through management.
Right. So don't let the two hundred eight property.
Niech was nie przeraża te dwieście osiem mieszkań, to może być dom z dwoma pokojami i łazienką.
It could be, you know, a two-bedroom, one-bath house.
Możecie go powiększyć do trzech pokoi i dwóch łazienek i uzyskacie taki sam efekt.
Absolutely. Increase it to a three-bedroom, two-bath house and gain the same effects out there.
Well, a great example is the one when you bought that land that you basically peeled off the corner and sold the corner for what you bought the whole land.
Świetny był ten przykład, kiedy kupiłeś teren. Wydzieliłeś z niego działkę narożną i sprzedałeś ją za tyle, ile zapłaciłeś za całą tę ziemię.
And at that point, you own all the land and for free.
W tym momencie masz mnóstwo ziemi właściwie za darmo.
So you, you have your money back and you own the rest of the land.
Odzyskałeś swoje pieniądze i jesteś właścicielem reszty terenu.
So you can do this with land, you can do this with any duplex, you can do this with apartment building, commercial building, everything.
Coś takiego można zrobić z działkami, z bliźniakami, lokalami komercyjnymi, to bez znaczenia.
But the big point here is the unfair advantage is the average person without a financial education, debt kills them.
Najważniejsze, że mamy tu przewagę, bo jeśli przeciętna osoba bez finansowej wiedzy bierze się za coś takiego, wykańcza ją zadłużenie.
Right. Us, debt makes us richer because we get all of our money back.
A my dzięki zadłużeniu stajemy się coraz bogatsi, odzyskujemy nasz wkład własny, mamy swoje aktywa
We still have our assets and the tenants take care of
Right.
i to najemcy spłacają nam kredyt.
That the funny thing is, is that as you know, over a period of time, we do this again.
Najciekawsze, że po pewnym czasie robimy jeszcze raz to samo.
You know, we want our money back, and we're going back again.
Odzyskujemy nasze pieniądze i kupujemy kolejną nieruchomość.
So the question is, even in this economic environment, two thousand nine,
Pytanie, czy w obecnej sytuacji w roku dwa tysiące dziewiątym nadal można to zrobić?
Well, yeah, it's actually better now because, one, there's less people doing it.
Tak, teraz jest nawet lepiej. Po pierwsze, mniej ludzi to robi, to dobrze, ale po drugie, te ceny spadają, tak jak wszystko.
So that's good. But two, this these prices are coming down, just like everything else. So now all of a sudden, you get more value.
Kiedy rynek traci stabilność, najemców jest coraz mniej, dochody z czynszów spadają, więc zarządzanie jest kluczowym elementem.
When, when markets are out of, out of balance, you know, occupancy's down and, and people paying the rents are down. So it all boils down to Management. So,
What, what Kenny says is management. There's three basic things to be successful in anything, but in real estate it's even more so, I think.
Trzy rzeczy są istotne, aby odnieść sukces w czymkolwiek, a w nieruchomościach jeszcze bardziej. Po pierwsze, trzeba mieć dobrego wspólnika.
Number one is you have good partners, and you're a great partner.
My świetnie ze sobą współpracujemy.
Second is good financing.
Po drugie, dobre finansowanie, a po trzecie, dobre zarządzanie.
And third is good management. Kenny has an incredible management team.
Kenny ma tu niesamowity zespół zarządzający.
Some of our my buildings here, other people are empty.
Wokół nas stoją puste biurowce, a my mamy współczynnik wynajmu sto procent.
We're a hundred percent right. We are.
To prawda.
So again, it's, those are the three things: good partners, good financing, and that's what makes this thing work.
Te trzy rzeczy, dobrzy wspólnicy, finansowanie i zarządzanie, i dopiero wtedy to wszystko działa. To nasza niesprawiedliwa przewaga w nieruchomościach.
That's our unfair advantage.